Po rozstaniu mój były paradował ze swoją kochanką w Krakowie, ale spadek po mojej matce go zniszczył. Te słowa wciąż pulsują w mojej głowie jak mantra, jak ostateczne podsumowanie 3 lat mojego życia, które myślałam, że znam na wylot. Wszystko zaczęło się tego październikowego dnia, kiedy jeszcze wierzyłam, że Tomek wraca do mnie. Że te służbowe wyjazdy do Krakowa to rzeczywiście praca, a nie wymówka. Że jego dziwne uśmiechy do telefonu to radość z moich wiadomości, a nie z cudzych. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Jaką byłam głupia. Serce waliło mi jak młotem, gdy scrollowałam przez Instagram mojej koleżanki Magdy. Była akurat w Krakowie na weekend, wrzucała relacje ze Starego Miasta. I tam, w tle jednego z jej stories, zobaczyłam go, Tomasza. Mojego Tomasza, a właściwie już nie mojego, jak się okazało. Szedł Floriańską, trzymając za rękę brunetkę w czerwonym płaszczu. Całował ją w czoło tak czule, jak kiedyś całował mnie. Telefon wyślizgnął mi się z dłoni i z głuchym stuknięciem upadł na podłogę. Ale to nie był najboleśniejszy dźwięk tego dnia. Najgorszy był ten trzask w mojej piersi, dźwięk pękającego serca, którego nikt oprócz mnie nie słyszał. 3 lata. 3 kurwa lata mojego życia. Mieszkanie, które wynajęliśmy razem. Pies, którego adoptowaliśmy. Plany na dzieci, o których rozmawialiśmy do 3:00 w nocy. Wszystko to nagle stało się kłamstwem, teatralną inscenizacją, w której tylko ja grałam prawdziwie. Zadzwoniłam do niego. Ręce drżały mi tak bardzo, że ledwo udało mi się wybrać numer. Odebrał po trzecim sygnale, a w tle słyszałam hałas uliczny. Krakowski hałas. Cześć, kochanie, powiedział tym swoim ciepłym głosem, który jeszcze godzinę temu sprawiał, że czułam się bezpiecznie. Teraz brzmiał jak szklana śruśka pod palcami. Gdzie jesteś? Zapytałam, chociaż doskonale wiedziałam. W hotelu, kończę prezentację na jutro. Wiesz, jak to jest, monotonna robota. Monotonna robota? Tak nazwał swoją zdradę. Monotonną robotą. Rozłączyłam się, nie mówiąc ani słowa więcej. Powietrze w mieszkaniu stało się rzadkie, jakbym znajdowała się na szczycie góry bez odpowiedniej aparatury. Wszystko wiruje, wszystko się sypało. Ściany, które jeszcze rano były naszym domem, teraz wydawały się więzieniem zbudowanym z kłamstw. Następne godziny to zamglona mgła. Pamiętam, jak leżałam na łóżku, naszym łóżku, wpatrując się w sufit i czując, jak łzy spływają po policzkach wprost na poduszkę. Pamiętam, jak Rufus, nasz pies, próbował mnie pocieszyć, kładąc łeb na moim brzuchu. Pamiętam, jak Tomek wrócił późnym wieczorem z bukietem róż i przeprosinami za chłodność w telefonie. Grał dalej.
Patrzyłam na niego, jak rozpakował walizkę, jak opowiadał o nudnym hotelu i jeszcze nudniejszej konferencji. Jego usta poruszały się, tworząc kolejne kłamstwa, a ja zastanawiałam się, czy kiedykolwiek go naprawdę znałam. Czy ten mężczyzna przed mną to ta sama osoba, która przysięgała mi miłość dożywotnią, czy może jest to tylko jego klon, wydrążony z wnętrza socjopata? Kiedy w końcu zasnął, wstałam i po cichu przeszłam do salonu. Usiadłam w fotelu mama i po raz pierwszy od miesięcy pożałowałam, że nie mogę już do niej zadzwonić. Mama zmarła pół roku wcześniej na zawał serca. Nagle, bez ostrzeżenia, zostawiając mnie z poczuciem, że połowa mojego świata po prostu zniknęła. Tomek był wtedy moją podporą, ramioniem do płaczu, tym, który trzymał mnie w całości, gdy wszystko się rozpadało. A teraz okazało się, że prawdopodobnie już wtedy mnie zdradzał, że może jego pocieszenia były tylko wynikiem poczucia winy, że może jej pogrzeb był dla niego ulgą, jednym problemem mniej, jedną przeszkodą mniej w nowym związku. Ta myśl była jak kwas rozlany na otwartą ranę. Następnego dnia Tomek wyszedł do pracy, jakby nic się nie stało, a ja zostałam sama z moimi myślami i z telefonem pełnym dowodów jego zdrady. Bo oczywiście nie poprzestałam na jednym zdjęciu. Spędziłam całą noc, stalkerując jego media społecznościowe, jej media społecznościowe, szukając wskazówek, dat, momentów, kiedy to się zaczęło. Nazywała się Katarzyna Nowakowska. Pracowała w marketingu cyfrowym w Krakowie. Miała 26 lat, 3 lata młodsza ode mnie. Była ładna w ten sposób, w jaki są ładne dziewczyny z Instagrama, wyretuszowane, wypozowane, sztuczne. Ale widziałam, że Tomek patrzył na nią tak, jak kiedyś patrzył na mnie. A może nigdy na mnie tak nie patrzył, a ja sobie to tylko wmówiłam. Ich first photo razem była datowana na 2 miesiące wcześniej. 2 miesiące. Podczas gdy ja martwiłam się o naszą przyszłość, planowałam nasze wakacje na przyszły rok i zastanawiałam się, dlaczego Tomek jest ostatnio taki nieobecny. On budował nowy związek z kimś innym. Przez następne dni próbowałam funkcjonować normalnie. Szłam do pracy, wracałam do domu, gotowałam kolację, udawałam, że wszystko jest w porządku. Ale w środku coś we mnie powoli umarło. Nie była to nagła śmierć. To był powolny proces gnicia, jak jabłko pozostawione zbyt długo na słońcu. Tomek nie zauważył, albo udawał, że nie zauważa. Wracał z kolejnych służbowych wyjazdów z coraz większą ochotą na życie, coraz więcej się uśmiechał, był coraz bardziej czuły. Prawdopodobnie czuł się wspaniale, mając dwie kobiety jednocześnie. Byłam bezpieczną przystanią, stabilną bazą, podczas gdy ona była przygodą, nowością, ekscytacją. Wszystko zmieniło się, gdy przyszła poczta. To było 3 tygodnie po odkryciu zdrady. Siedziałam w pracy, udając, że analizuję raporty finansowe, gdy zadzwonił telefon. Nieznany numer krakowski. Dzień dobry, czy to pani Aleksandra Kowalska? Tak, słucham.
Dzwonię z kancelarii notarialnej Kowalczyk i partnerzy. Chodzi o spadek po pani matce, Jadwidze Kowalskiej. Spadek. Kompletnie o nim zapomniałam. W chaosie żałoby, organizacji pogrzebu i radzenia sobie z pustką po stracie mamy, sprawy formalne zostały odłożone na później. A potem przyszło odkrycie zdrady i wszystko inne przestało mieć znaczenie. Czy mogłaby pani wpaść w tym tygodniu? Sprawa jest pilna. Ma pani do odebrania dokumenty i klucze. Klucze? Do apartamentu. Pani matka była właścicielką mieszkania przy ulicy Długiej w Krakowie. Nie wiedziała pani? Świat zatrzymał się na moment. Mama miała mieszkanie w Krakowie? Mieszkanie, o którym mi nigdy nie wspomniała? Tego samego dnia wzięłam dzień wolny i pojechałam do Krakowa. Kancelaria mieściła się niedaleko rynku głównego, w zabytkowej kamienicy o grubych murach i skrzypiących schodach. Notariusz, starszy pan z siwymi wąsami, przyjął mnie z oficjalną uprzejmością. Pani matka kupiła ten apartament 10 lat temu, wyjaśnił, przesuwając w moją stronę dokumenty. Bardzo dobra inwestycja, muszę przyznać. Obecnie mieszkanie jest wynajmowane młodemu małżeństwu. Umowa kończy się za 2 tygodnie. Serce zabiło mi mocniej. Młode małżeństwo. W Krakowie. Czy mogłabym dostać adres najemców? Notariusz spojrzał na mnie znad okularów. Oczywiście. Tomasz Nowicki i Katarzyna Nowakowska. Mieszkają tam od 3 miesięcy. Krew zamarzła mi w żyłach. To było to. To było zbyt idealne, żeby było prawdą. Mama, która nigdy o niczym mi nie mówiła, którą całe życie uważałam za otwartą księgę, zostawiła mi klucz do zniszczenia człowieka, który zniszczył moje serce. Reszta rozmowy z notariuszem przeszła obok mnie mgłą. Podpisałam dokumenty, odebrałam klucze i kopię umowy najmu. Ale mój umysł był już gdzie indziej, w miejscu zimnej, rachunkowej wściekłości, gdzie planuje się działania zamiast płakać nad tym, co się stało. Apartament znajdował się w kamienicy z początku XX wieku, w samym centrum. Stałam przed wejściem, trzymając klucze w dłoni i po raz pierwszy od tygodni poczułam coś przypominającego uśmiech. Nie był to miły uśmiech. Był ostry jak brzytwa i zimny jak lód. Nie wszedłam do mieszkania. Nie musiałam. Wiedziałam już wszystko, co potrzebowałam wiedzieć. Tomek wynajmował mieszkanie od mojej zmarłej matki, żeby mieć miejsce na spotykanie się z kochanką. Ironia losu była tak doskonała, że aż bolała. Wróciłam do domu inną osobą. Żal i rozpacz zostały zastąpione czymś znacznie bardziej niebezpiecznym, zimną determinacją. Tomek nadal udawał zakochanego partnera, wciąż kłamał w żywe oczy, wciąż myślał, że jestem naiwną idiotką, która łyka każde jego słowo. Ale już nie byłam. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, było sprawdzenie warunków umowy najmu. Mama była pedantką w sprawach prawnych, prawdopodobnie jedyną cechą, którą po niej odziedziczyłam. Umowa była napisana precyzyjnie, każda klauzula dopracowana.
I była tam jedna szczególnie interesująca klauzula. W przypadku śmierci wynajmującego umowa przechodzi na spadkobierców, ale ci mają prawo do wypowiedzenia umowy z 14-dniowym okresem wypowiedzenia w przypadku naruszenia warunków najmu. A warunki były jasne. Mieszkanie wynajmowane było na użytek dwóch osób, będących w związku małżeńskim lub partnerskim. Nie było w nim mowy o używaniu mieszkania jako miejsca spotkań pozamałżeńskich. Prawdopodobnie mama nie przewidziała tej sytuacji, gdy pisała umowę, ale ja miałam zamiar skorzystać z każdej litery tego dokumentu. Przez następne dni obserwowałam Tomasza, jak naukowiec obserwuje szczura laboratoryjnego. Każdy jego gest, każde słowo, każde kłamstwo było katalogowane i przechowywane na przyszłość. Powiedział mi, że ma kolejną służbówkę w piątek, że zostanie na weekend, bo są ważne spotkania, że tęskni już za domem, ale praca nie śpi. Piątek przyszedł szybko. Tomek spakował walizkę z teatralną starannością, jakby naprawdę jechał w interesach, a nie na romantyczny weekend ze swoją kochanką w mieszkaniu mojej zmarłej matki. Zadzwonię co wieczór, obiecał, całując mnie na pożegnanie. Jego usta były ciepłe i znajome, ale całus smakowały jak popiół. Wiem, odpowiedziałam z uśmiechem, który prawdopodobnie wyglądał bardziej jak grymas. Miłej podróży, kochanie. Kiedy jego samochód zniknął za rogiem, reszta fasady opadła ze mnie jak stary makijaż. Czas na działanie. Najpierw zadzwoniłam do prawnika znajomego rodziny. Potrzebowałam być pewna, że każdy mój ruch jest zgodny z prawem. Wyjaśniłam sytuację, oczywiście pomijając część o zdradzie i osobistej zemście. Po prostu powiedziałam, że odkryłam naruszenie warunków umowy najmu przez najemców i chciałam wypowiedzieć umowę. Ma pani pełne prawo, potwierdził prawnik. Jeśli można udowodnić naruszenie warunków, wypowiedzenie jest uzasadnione. Musi pani tylko doręczyć wypowiedzenie zgodnie z procedurą. Procedurę. Miałam zamiar przestrzegać każdej litery prawa. Tomek nauczył mnie, że diabeł tkwi w szczegółach. Teraz sam miał zostać zniszczony przez te szczegóły. Następnie przygotowałam dokumenty. Wypowiedzenie umowy najmu, zawiadomienie o konieczności opuszczenia lokalu, wszystko przepisane dokładnie według wzorców prawnych. Każde słowo miało swoją wagę, każde zdanie było przemyślane. Ale to nie było wszystko. Prawdziwa zemsta miała dopiero nadejść. W sobotę rano pojechałam do Krakowa. Nie po to, żeby wpaść na nich w mieszkaniu, to byłoby zbyt proste i zbyt emocjonalne. Chciałam być precyzyjna, niewybuchowa. Zamiast tego udałam się do kancelarii notarialnej, żeby sformalizować wypowiedzenie umowy. Następnie poszłam do lokalu, kiedy wiedziałam, że Tomasz i Katarzyna wyszli. Widziałam jej stories na Instagramie, spacer po Kazimierzu. Tym razem skorzystałam z kluczy. Mieszkanie było piękne. Mama miała dobry gust. Wysokie sufity, stylowe meble, ogromne okna wychodzące na zabytkową uliczkę. I było tam pełno śladów ich wspólnego życia. Zdjęcia na lodówce, jej kosmetyki w łazience, jego koszule w szafie. Dwa kubki na kuchennym blacie.
Miłosne liściki przylepiane do lustra. To była ich kryjówka, ich sekretny świat. Miejsce, gdzie mogli udawać normalną parę, nie mężczyzna zdradzającego swoją dziewczynę i jego kochankę. Zostawiłam wypowiedzenie na stole w kuchni, obok tych dwóch kubków. Nie ukrywałam się, nie dramatyzowałam. Po prostu położyłam dokumenty i wyszłam. Ale to nadal nie było koniec. Prawdziwym ciosem było to, co zrobiłam następnie. Poszłam do agencji nieruchomości i wystawiłam mieszkanie na sprzedaż. Cena była atrakcyjna, wystarczająco niska, żeby przyciągnąć kupców, ale wystarczająco wysoka, żeby było jasne, że to poważna oferta. Termin dostępności natychmiastowy. Ogłoszenie pojawiło się w internecie jeszcze tego samego wieczoru, wraz ze zdjęciami wnętrza, adresem i informacją, że mieszkanie jest wolne od 1 listopada, dokładnie 2 tygodnie od wypowiedzenia. Tomek zadzwonił we wtorek rano. Jego głos był dziwny, wysoki, spanikowany, zupełnie niepodobny do pewnego siebie mężczyzny, którego myślałam, że znam. Aleks, musimy porozmawiać. Bardzo pilnie.
O czym?
Zapytałam słodko, mieszając herbatę w ulubionej filiżance. O mieszkaniu w Krakowie? O tym, że wypowiedziałaś nam umowę najmu. Aha, więc już wie. I powiedział nam. Pierwszy raz przyznał się do istnienia nas w kontekście innej kobiety. Przepraszam, nie rozumiem, odpowiedziałam chłodno. Jakim wam? Cisza po drugiej stronie. Słyszałam, jak się zastanawia, jak wyplątać się z tego bałaganu własnej roboty. Alex, mogę ci wszystko wyjaśnić? To nie jest to, co myślisz. A co ja myślę, Tomasz? Użyłam pełnego imienia. W naszym związku robiliśmy to tylko wtedy, gdy jeden z nas był naprawdę zły. Teraz to słowo brzmiało jak wyrok. Możemy się spotkać i porozmawiać jak dorośli ludzie? Oczywiście, zgodziłam się łagodnie. Przyjedź do domu i nie zapomnij przynieść kluczy do mieszkania, które wynajmowałeś w Krakowie. Potrzebuję je odzyskać przed sprzedażą. Rozłączyłam się, zanim zdążył odpowiedzieć. Tomek wrócił tego samego wieczoru. Wyglądał jak człowiek, który nie spał od 3 dni. Oczy podkrążone, włosy rozczochrane, ubranie wymiętoszone. W ręku trzymał klucze do apartamentu i wyglądał jak ktoś, kto szedł na egzekucję. Usiadłam w fotelu mama i patrzyłam na niego spokojnie. Nie krzyczałam, nie płakałam, nie rzucałam w niego rzeczami. To były emocje starej mnie, tej naiwnej dziewczyny, która wierzyła w kłamstwa. Nowa ja była znacznie bardziej niebezpieczna, była zimna i precyzyjna. Skoro chcesz rozmawiać jak dorośli ludzie, zaczęłam, zacznijmy od tego, że powiesz mi prawdę. Całą prawdę. Próbował kłamać. Oczywiście, że próbował. Opowiadał jakieś bzdury o tym, że Katarzyna to tylko koleżanka, że wynajmował mieszkanie dla rodziny, że to wszystko nieporozumienie. Ale jego głos się łamał, ręce drżały, a oczy biegały po pokoju, unikając mojego wzroku. Tomasz, przerwałam mu łagodnie, pamiętasz, co powiedziałeś mi w dniu śmierci mamy?
Zatrzymał się w pół słowa, zbity z tropu nagłą zmianą tematu. Co? Powiedziałeś mi, że jesteśmy rodziną, że będziesz mnie chronić, że nigdy mnie nie zostawisz. Pamiętasz? Kiwnął głową niepewnie. A teraz chcę, żebyś zastanowił się nad tym, jak czułaby się mama, gdyby dowiedziała się, że osoba, której zaufała i która wspierała jej córkę w trudnym okresie życia, wykorzystuje jej własne mieszkanie w sposób, który może skrzywdzić tę córkę i złamać jej zaufanie. Kolor odpłynął mu z twarzy. Po raz pierwszy od rozpoczęcia tej rozmowy wyglądał na prawdziwie przejętego, nie tylko przestraszonego. Alex, ja... Nie, przerwałam mu. Ja teraz będę mówić. Przez 3 lata myślałam, że cię znam. Myślałam, że jesteś dobrym człowiekiem, który czasem popełnia błędy, ale w głębi serca jest uczciwy. Myliłam się. Nie jesteś dobry. Jesteś tchórzem i kłamcą. Próbował coś powiedzieć, ale podniosłam rękę, uciszając go. Ale wiesz co? Jestem ci wdzięczna, bo dzięki tobie odkryłam, kim naprawdę jestem. Odkryłam, że jestem córką swojej matki. Twarda, przebiegła i niemal bezlitosna, gdy ktoś mnie skrzywdzi. Wstałam z fotela i podeszłam do okna. Wieczór zapadał nad miastem, latarnie zapalały się jedna po drugiej. Mieszkanie zostanie sprzedane. Już dostałam pierwszą ofertę kupna, skłamałam gładko. Masz 4 dni na wyprowadzkę. Ale... Alex, gdzie mamy się podziać? Ona zrezygnowała z pracy w Warszawie, żeby być bliżej, żeby być ze mną w Krakowie. Pierwszy raz przyznał się wprost. Pierwszy raz powiedział prawdę. To nie mój problem, odpowiedziałam, nie odwracając się od okna. Mogliście pomyśleć o tym wcześniej. Ale to niesprawiedliwe. Obróciłam się i spojrzałam na niego. Naprawdę spojrzałam, może po raz pierwszy od miesięcy. Widział mężczyznę, który był piękny, charyzmatyczny, dla którego zakochałam się 3 lata temu. Ale teraz widziałam też coś innego. Słabość, egoizm, całkowitą niezdolność do wzięcia odpowiedzialności za własne czyny. Niesprawiedliwe? Powtórzyłam powoli. Niesprawiedliwe było to, że kłamałeś mi przez miesiące. Niesprawiedliwe było to, że używałeś mojego żalu po stracie mamy jako przykrywki dla swojej zdrady. Niesprawiedliwe było to, że robiłeś to wszystko w mieszkaniu, które ona zostawiła dla mnie. Mój głos się nie podnosił, ale słowa były ciężkie jak kamienie. A teraz masz czelność nazywać niesprawiedliwą naturalne konsekwencje własnych wyborów? Tomek usiadł ciężko na kanapie i schował twarz w dłoniach. Pierwszy raz, od kiedy go znałam, wyglądał na kompletnie pokonanego. Co mam jej powiedzieć? Wyszeptał. Powiedz jej prawdę, odpowiedziałam. Że związek zbudowany na kłamstwie nie może mieć szczęśliwego końca, że czyny mają konsekwencje i że czasami karma ma imię i adres. Siedział tam jeszcze przez kilka minut, jakby czekał na jakąś zmianę zdania z mojej strony, na cudowne wybaczenie, na powrót do status quo. Ale ja stałam przy oknie, patrząc na zapalające się światła miasta i czułam coś, czego nie czułam od miesięcy – spokój. Gdy w końcu wyszedł, zostawiając klucze na stoliku przy drzwiach, zostałam sama z Rufusem i z poczuciem, że po raz pierwszy od dawna jestem sobą.
W ciągu następnych dni obserwowałam, jak ich świat się rozpada, z chłodną fascynacją biologa obserwującego rozkład organiczny. Katarzyna zniknęła z Instagrama. Prawdopodobnie nie mogła znieść upokorzenia wyjaśniania znajomym, dlaczego nagle musi się wyprowadzić i szukać nowego mieszkania. Tomek próbował się ze mną kontaktować. Wysyłał długie, przepraszające wiadomości. Próbował negocjować więcej czasu na wyprowadzkę. Ignorowałam go kompletnie. Agent nieruchomości zadzwonił po tygodniu z dobrymi wiadomościami. Mieszkanie było tak atrakcyjne i tak dobrze wycenione, że miał już 3 poważnych kupców. Wybrałam parę młodych lekarzy, którzy chcieli przeprowadzić się do Krakowa za miesiąc. Transakcja mogła być sfinalizowana bardzo szybko. Doskonale. W międzyczasie Tomek próbował odzyskać mnie. Pojawiał się pod mieszkaniem, wysyłał kwiaty, dzwonił do moich przyjaciółek, żeby przekonały mnie do rozmowy. Każda jego próba tylko potwierdzała, jak dobrą decyzją było odcięcie go z mojego życia. Najlepsze było to, że nadal nie rozumiał, o co właściwie chodzi. Myślał, że jestem zła o zdradę, co oczywiście było prawdą. Ale nie rozumiał, że prawdziwie raniące było nie samo to, że mnie zdradził, ale sposób, w jaki to zrobił. Cynizm używania mojego żalu jako przykrywki. Bezczelność wynajmowania mieszkania po mojej matce na swoje schadzki. Kompletny brak szacunku dla mojej inteligencji. I przede wszystkim jego całkowita niezdolność do zrozumienia, dlaczego to, co zrobił, było nie tylko złe, ale wręcz sadystyczne. Mieszkanie zostało sprzedane po 2 tygodniach. Młodzi lekarze zapłacili gotówką i chcieli wejść natychmiast. Wynik sprzedaży był lepszy niż oczekiwałam. Apartament okazał się prawdziwym skarbem, znacznie więcej wart niż wskazywały pierwotne szacunki mamy. Tomasz i Katarzyna wyprowadzili się w ostatnim możliwym dniu, w deszczowy czwartek, kiedy było mgliście i smutno. Widziałam ich przez okno jadącego wynajętą furgonetką, on za kierownicą, ona obok, oboje wyglądający jak ludzie wracający z pogrzebu. W pewnym sensie tak właśnie było. Były to pogrzeby ich związku, jego złudzeń o tym, że może mieć wszystko bez konsekwencji i mojej naiwności. Następnego dnia dostałam od niego ostatnią wiadomość. Alex, przepraszam za wszystko. Zasłużyłem na to, co się stało. Ale pomyśl o tym, czy naprawdę chcesz być osobą, która niszczy innych ludzi ze zemsty. Przeczytałam to kilka razy, czując mieszankę zdziwienia i rozbawienia. On nadal nie rozumiał. To nie była zemsta, to były konsekwencje. Napisałam mu odpowiedź, jedyną wiadomość, jaką od niego dostał przez te wszystkie tygodnie. Tomasz, nie zniszczyłam was ze zemsty. Zniszczyliście się sami swoimi wyborami. Ja tylko przestałam udawać, że tego nie widziałam. I nie, nie żałuję. Mama wychowała mnie na kobietę, która nie pozwala na traktowanie siebie jak wycieraczka. Gdyby była żywa, prawdopodobnie zrobiłaby to samo, tylko szybciej i z większą gracją. Życzę wam powodzenia w szukaniu mieszkania.
I następnym razem, gdy będziecie chcieli kogoś oszukać, upewnijcie się, że nie używacie nieruchomości należącej do jego rodziny. Po wysłaniu tej wiadomości zablokowałam jego numer. Pieniądze ze sprzedaży mieszkania pozwoliły mi na coś, o czym marzyłam od lat. Podróż dookoła świata. Mama zawsze chciała zobaczyć Japonię, Tajlandię, Australię, ale nigdy nie miała na to czasu ani pieniędzy. Teraz ja mogłam zobaczyć te miejsca za nas obie. Ale zanim wyruszyłam w podróż, był jeszcze jeden rozdział tej historii do napisania. 3 miesiące po sprzedaży mieszkania spotkałam się z Magdą na kawie. Tą samą Magdą, której instagramowe story ujawniły mi zdradę Tomasza. Była pełna plotek i ciekawości o tym, co się stało. Słyszałam, że Tomek i ta jego dziewczyna rozstali się, powiedziała, macając łyżeczką cappuccino. Podobno nie mogli znaleźć mieszkania w Krakowie i ona wróciła do rodziców w Tarnowie. A on mieszka teraz u kumpla na kanapie. Nie czułam triumfu, ani satysfakcji, ani nawet ulgi. Czułam nic. To byli obcy ludzie z problemami, które ich nie dotyczyły. A ty? Zapytała Magda. Jak sobie radzisz? Doskonale, odpowiedziałam i była to szczera prawda. Bo radziłam sobie doskonale. Po raz pierwszy od lat czułam się sobą, nie częścią jakiejś pary, nie kimś określanym przez swój związek z kimś innym. Byłam Aleksandrą, córką Jadwigi, właścicielką pięknego mieszkania. Kupiłam sobie małą kawalerkę za część pieniędzy ze sprzedaży, planującą podróż życia i odkrywającą, że życie po trzydziestce może być znacznie lepsze niż życie w toksycznym związku w 20 latach. Mama nie zostawiła mi tylko mieszkania. Zostawiła mi także lekcję o tym, że kobiety w naszej rodzinie nie pozwalają na traktowanie siebie źle i że czasami najlepszą zemstą jest po prostu przestanie tolerować rzeczy, które są nie do tolerowania. Tomek prawdopodobnie nadal nie rozumie, co się właściwie stało. Prawdopodobnie nadal myśli o sobie jako o ofiarze złośliwej ex, która zniszczyła mu życie z zemsty. Ale ja wiem prawdę. Prawda jest taka, że nikt nikogo nie zniszczył. Ludzie niszczą sami siebie swoimi wyborami. Mama nauczyła mnie być silną, niezależną kobietą, która nie potrzebuje mężczyzny do szczęścia, ale może wybierać mężczyzn, którzy dodają wartość do jej życia zamiast je komplikować. I nauczyła mnie, że czasami największym darem, jaki możemy otrzymać od ludzi, którzy nas skrzywdzą, jest lekcja o tym, kim naprawdę jesteśmy, gdy zostaniemy postawieni pod ścianą. Dziś, siedząc w samolocie do Tokio z biletem w jedną stronę i kontami bankowymi, które pozwalają mi na roczną podróż, myślę o mamie z wdzięcznością. Nie tylko za mieszkanie w Krakowie, które stało się narzędziem mojego wyzwolenia, ale za wszystko, czego mnie nauczyła o byciu silną kobietą w świecie, który często próbuje nas osłabić. Po rozstaniu mój były paradował ze swoją kochanką w Krakowie, ale spadek po mojej matce go zniszczył. Nie dlatego, że taki był mój plan, ale dlatego, że mama nawet po śmierci nadal mnie chroniła, nadal mnie uczyła i nadal dawała mi narzędzia do budowania lepszego życia.
A to jest najpiękniejsza zemsta ze wszystkich. Życie tak dobre, że człowiek, który cię skrzywdził, przestaje mieć znaczenie. Jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.